Moja córka będzie chodzić na boki, a ty będziesz milczał jak grób. Albo wyrzucimy cię za kark jak kocie na ulicę, zabierzemy ci wszystkie pieniądze i nigdy więcej nie zobaczysz swoich dzieci. Światłana Pietrowna groźnie spojrzała na Andrzeja. Czy ja jestem jakąś rzeczą? Z oburzeniem w głosie krzyknął mężczyzna. Rozwiodę się z waszą Maszą. I zgodnie z prawem, nie zabronicie mi kontaktować się z moimi dziećmi, a zarobione przeze mnie pieniądze też zabiorę. Andrzej zacisnął pięści. Ja jestem twoim prawem, czy ty jeszcze tego nie zrozumiałeś? Złowrogo syknęła Światłana Pietrowna. Sam przyszedłeś do naszej szanowanej rodziny. Nikt cię nie wzywał. Przyjęliśmy twoje nędzarstwo, daliśmy ci pieniądze, właściwie zorganizowaliśmy ci sprawy. Gdzie byś teraz był, gdyby nie emigrek? Prychnęła teściowa. Pracowałbyś na swojej katedrze za grosze, a tu daliśmy ci szansę wybicia się w ludzie. I dlatego mam znosić, że moja żona lata nie wiadomo z jakimi facetami na wakacje po świecie, a mnie bezczelnie kłamie, że z koleżankami lub na konferencję. Andrzej, nie kryjąc swojego gniewu, oburzony zapytał, tak, będziesz, ucięła Światłana Pietrowna i dodała. Posłuchaj, Andrzeju, w naszym rodzie nie ma zwyczaju rozwodzenia się. Moi wnukowie muszą mieć zdrową psychikę i oficjalnie silną, zjednoczoną rodzinę. Nie pozwolę ci zniszczyć im dzieciństwa. Światłana Pietrowna wstała ze swojego luksusowego brzozowego fotela i powoli, niczym pantera, podeszła do mężczyzny. Z tą ulicą żartowałam. Stąd możesz odjechać albo do więzienia, albo na cmentarz. Takie są zasady gry. Znajdziemy, co na ciebie powiesić. Teściowa bez żadnego skrępowania i żalu spojrzała na zięcia, jak śmiecie tak mówić. Andrzej był wściekły, owszem, śmiem, oddam życie w interesie mojej rodziny. A twoje pragnienie rozwodu nie wpisuje się w interesy mojej rodziny. I nie waż się wygłupów. Wiesz przecież, że mamy wszędzie znajomości, wycedziła teściowa. Widząc przerażoną twarz Andrzeja, który w głębi serca rozumiał, że rodzina żony może w każdej chwili zgnieść go jak karalucha, kobieta złagodniała. W końcu to on ma wychowywać jej wnuki. Andrzej, wiesz, mój mąż Iwan Igoriewicz też w młodości szalał. Jak tylko spadły na niego duże pieniądze, o, jak szalał. Każdej nocy miał nową dziewczynę. A mnie kłamał, że jest w pracy. Kobieta westchnęła i sięgnęła po swój kieliszek z stolika kawowego. I co? Myślisz, że rozważałam rozwód? Rozważałam, ale tylko za pierwszym razem, gdy się dowiedziałam. Przepłakałam noc i się zamknęłam. A wiesz, dlaczego się zamknęłam? Chcesz, żebym ci powiedziała?
Światłana Pietrowna upiła duży łyk i, nie czekając na zgodę Andrzeja, sama odpowiedziała na swoje pytanie, dlatego, gdy dziecko patrzy w górę, z jednej strony musi widzieć tatę, a z drugiej – mamę. To jest właściwe. Teściowa zrobiła krótką pauzę i dodała, i pieniądze, oczywiście. Bardzo dużo pieniędzy. Teraz jestem jedną z najbogatszych kobiet w kraju. A kim bym była, gdybym wtedy nie wepchnęła swojej dumy w kąt? Światłana Pietrowna uśmiechnęła się i spojrzała na Andrzeja. Biedną pielęgniarką, bez grosza przy duszy, przyjechała z prowincji do miasta. Nie może do tego dojść, głośno powiedziała teściowa. Więc ty też, Andrzeju, weź swoją dumę i wepchnij ją w kąt. Zrozumiałeś mnie. I będziesz dalej żył w dobrobycie, nie ruszając nosem. W tym momencie do pokoju wbiegły dzieci. Tato, tato wrócił, wesoło krzyknęła pięcioletnia Ola i rzuciła się Andrzejowi na nogi. Tato, patrz, jaki jacht babcia mi kupiła, z dumą powiedział syn Anton. Chodźmy do basenu, urządzimy morską bitwę. Andrzej z czułością spojrzał na dzieci. Moi drodzy, kochani, oczywiście, chodźmy się bawić, z radością odpowiedział ojciec, obejmując Olę i Antanę, wyszedł z salonu. Wpakowałem się w to porządnie, myślał mężczyzna. Oni naprawdę mogą mi zaszkodzić i nie mrugnąć okiem. A ja tak kocham te dzieci. A Masza? Jak mogła zdradzić moje szczere uczucia? Przecież zawsze było dobrze. Albo nigdy nie domyślałem się, Andrzej z ciepłem patrzył, jak dzieci wesoło bawią się na trawniku, obok basenu. Sama myśl, że już ich nie zobaczy, napełniała go grozą, ach, gdyby nie ten mroczny ciąg przypadków. Andrzej uruchomił jacht i ostrożnie spuścił go do basenu. Gdybym nie zaczął szukać w komputerze żony dokumentu potrzebnego mi do pracy. Gdyby Masza nie zapomniała zamknąć swojej korespondencji. Nie dowiedziałbym się, że tak wychodzi po raz pierwszy. Andrzej smutno patrzył na wodę. I co mnie podkusiło, żeby emocjonalnie opowiedzieć o tym teściowej? Jak mogłem myśleć, że będzie po mojej stronie? Wieczorem Masza wróciła z wakacji. Prezenty i podarki z trudem mieściły się w rękach ochroniarza i kierowcy. Dzieci radośnie wbiegły na powitanie mamy. Andrzej siedział w swoim pokoju na trzecim piętrze. Moi drodzy, tak się cieszę, że was widzę. A co wam przywiozłam? Masza radośnie rzuciła się całować dzieci. Mamusiu, jak się masz? Tata pracuje? Masza czule przytuliła matkę. Gdzie jest Andrzej? Dlaczego nie wyszedł mnie przywitać? Jest w pokoju. Wszystko dobrze, uśmiechnęła się Światłana Pietrowna, która tuż przed przyjazdem córki jeszcze raz dobitnie wytłumaczyła Andrzejowi, co go czeka, jeśli wspomni Że Masza mu nie wierzy. Masza przywitała się z personelem w domu i wręczywszy każdemu drobny prezent, udała się do pokoju męża. Kochany, jak się masz? A co ja tu dla ciebie mam? Żona czule przytuliła Andrzeja, który leżał na łóżku z książką. Spójrz, kupiłam ci modną torbę, modny portfel, modną bransoletkę, a w tym pakiecie jest jeszcze dużo męskich, modnych i ładnych rzeczy. Masza zaczęła rozkładać na łóżku piękne prezenty. Tak się zachowuje, jakby nic się nie stało. Bez cienia wstydu. Czuję się królową świata, pomyślał Andrzej. Mężczyzna nie wiedział, jak się zachować wobec żony. Czuł do niej gwałtowną niechęć. Zdołał tylko z siebie wydusić: dziękuję, bardzo miło, kochany, wszystko u ciebie dobrze. Wyglądasz na smutnego, z troską zapytała Masza. Tak, po prostu trochę boli mnie głowa. Skłamał Andrzej. Całą noc Andrzej nie spał i zastanawiał się, jak postąpić. Nie mógł po prostu wybaczyć Maszy zdrady, która potajemnie spotykała się z innymi mężczyznami. Ale po prostu odejść też nie mógł. Jednak nad ranem umysł utalentowanego matematyka i byłego wykładowcy wyższej katedry algebry znalazł wyjście z tego niełatwego równania. Rozwiązanie było szalone, ryzykowne i niebezpieczne. Ale Andrzej nie widział lub nie chciał widzieć innych możliwości. Andrzeju Leonidowiczu, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się pana telefonu i takiego obrotu sprawy. Mężczyzna w drogim garniturze poważnie spojrzał na Andrzeja znad okularów. To sprawa osobista, odpowiedział Andrzej, z obawą spoglądając na czterech ochroniarzy gotowych w każdej chwili rzucić się na niego. Rozumie pan, że wojny korporacyjne to nie odebranie bochenka chleba od babci. To poważna sprawa, a to, co pan proponuje, tym bardziej. Mężczyzna w garniturze zatrzymał się pośrodku mostu i spojrzał w dół na wodę. Nie mam wyboru, odpowiedział Andrzej. Andrzeju Leonidowiczu, jeśli nas pan oszuka, to rozumie pan, że my pana zlikwidujemy. Tu nie ma żadnych wątpliwości. Chyba że Iwan Igoriewicz nas uprzedzi. Mężczyzna w garniturze wypowiedział te słowa lodowato, bez cienia emocji. Powiem prosto, jeśli pana plan nie wypali, pan nie przeżyje. Zrobię wszystko, żeby oni wszyscy dostali to, na co zasłużyli, zdecydowanie odpowiedział Andrzej. Oni pierwsi mnie skrzywdzili. Andrzeju Leonidowiczu, jak pan wie, jest pan matematykiem, logikiem, obce są panu emocje. Czyżby to było aż tak poważne? Mężczyzna w garniturze spojrzał na zegarek, dostaniecie wszystko. Schematy prania pieniędzy, bezpośrednie dowody korupcji w przetargach, wszystkie przestępstwa każdej z firm. Andrzej na chwilę umilkł, mocno chwytając się żelaznych poręczy mostu. Pracuję z nimi prawie 10 lat. Tam wszyscy są umięszani, włącznie z moją żoną i jej fundacją. Przekażę wam wszystko. Cała rodzina trafi do więzienia na bardzo długo, a wy dostaniecie aktywa warte miliardy.
Z takimi informacjami będziecie mogli rozegrać każdą kartę. Andrzej pewnym spojrzeniem spojrzał na mężczyznę w garniturze. A co ty chcesz w zamian? Mężczyzna w garniturze uśmiechnął się. 200 milionów, status świadka, bezpieczeństwo dla siebie i swoich dzieci. Andrzej był zdecydowany. Poproszę więcej. Czy mnie zabijecie, czy też wrzucicie do więzienia? Cóż, to uczciwa, nieznacząca kwota w zamian za upadek takiego Olimpu. Mężczyzna w garniturze uścisnął dłoń Andrzeja, szykując się już do powrotu do swoich ochroniarzy. Ale Andrzej go zatrzymał. Poczekaj, mam tu wszystko ze sobą. To pendrive. Iwan Igoriewicz ma poważną ochronę. Szybko się dowiedzą, że rozmawialiśmy i że zbierałem kompromaty. Mam najwyżej jeden dzień, bo wszystko zrobiłem ostrożnie. No, jesteś szybki, mężczyzna w garniturze wziął pendrive. Ale i tak musimy to wszystko dokładnie sprawdzić, główny świadek jest wam też potrzebny. To leży w waszym interesie. Jeśli zniknę, nie dostaniecie tak łatwo tych wszystkich pieniędzy, pewnie odpowiedział Andrzej. Andrzej rozumiał, że to, co zrobił, to bilet w jedną stronę. Bardzo nie chciał spóźnić się na swój pociąg. Nastała noc. Andrzej leżał z Maszą w łóżku, a jego serce waliło jak oszalałe. Tak bardzo nerwowo nie czuł się od dawna. Mężczyzna obawiał się, że w każdej chwili mogą go złapać i modlił się, aby tak się nie stało. Kochany, od twojego powrotu jesteś sam nie swój. Może opowiesz, co się stało? Zaniepokoiła się Masza, ty kurwo włóczęgo, pomyślał Andrzej. Nic, Maszeczko, po prostu jestem zmęczony pracą z twoim ojcem. W tym tygodniu robiliśmy dużo projektów. Andrzej próbował ukryć zdenerwowanie w głosie, udając zmęczenie. Chcesz, pojedziemy nad morze, miesiąc na willi, ty i ja, i dzieci, albo tylko we dwoje. Wszystko zorganizuję, ciepło odpowiedziała Masza. Wiem, z kim jeździsz nad morze. Po twoich alfonsach śmiesz mi takie rzeczy proponować, pomyślał Andrzej. W tej chwili miał ochotę porządnie uderzyć Maszę głową o ścianę, a może chcesz nowy, piękny samochód? Żona figlarnie uszczypnęła Andrzeja w policzek. Nie, kup swojemu kochasiowi piękny samochód. Chcę spać, porozmawiamy jutro. Zamiast użyć siły nad sobą. Andrzej pocałował żonę i odwrócił się. O 6 rano do ogromnego podmiejskiego domu wpadło bardzo dużo ludzi w maskach, cywilnych ubraniach i mundurach. Ochrona nie stawiała oporu, bo ukochane powiedzenie teściowej „ja tu jestem prawem” okazało się tylko pustym stwierdzeniem. Skuli wszystkich dorosłych, włącznie z obsługą, wszystkich oprócz Andrzeja. Jego od razu zaprowadzili do osobnego samochodu. Światłana Pietrowna stawiała największy opór i krzyczała, że zaraz zadzwoni i wszystkim będzie koniec. Komu chce pani dzwonić, kurczaku, zamknij się już, cicho powiedział Iwan Igoriewicz. Podczas jednej z czynności śledczych Andrzej spotkał się z Maszą i Światłaną Pietrowną. Dlaczego tak z nami postąpiłeś? Masza spojrzała na Andrzeja z głęboką pogardą. Jak to z wami? Zdziwił się Andrzej.
Czytałem twoje wiadomości i wiem wszystko o twoich mężczyznach, wybuchnął gniewem Andrzej. Nawet po zemście żal go nie opuścił. A twoja matka powiedziała, że jeśli ci powiem albo będę chciał się rozwieść, to mnie zabijecie lub wsadzicie do więzienia. I to było bardzo przekonujące, dodał, mamo, to prawda. Masza ze zdumieniem spojrzała na Światłanę Pietrownę, córeczko, dzieci powinny mieć i matkę, i ojca, zdrową, pełną rodzinę, a to, że ty się bawisz, ja po prostu broniłam naszego świata, odpowiedziała Światłana, broniłaś. Wybuchła Masza. No ty jesteś bez mózgu, co ty narobiłaś, w jakim ty żyjesz wieku, Masza nie hamowała swojej złości. Daliby mu pieniędzy, daliby im mieszkanie w mieście i możliwość widywania dzieci, kiedy będzie chciał. I nie byłoby problemów, mamo, co ty za robaki masz w głowie? Z jakich lat 90.? A co teraz? Masza rozpłakała się. Ani pieniędzy, ani dzieci, ani wolności, cisza, nie rozmawiać, surowo powiedział jeden z umundurowanych ludzi. Anton, Olga i Andrzej wesoło bawili się na brzegu morza. Dołączyła do nich Nastia, piękna dziewczyna o wyrazistych zielonych oczach, u której już było widać mały brzuszek, a oto i my z Meszutką, on już kopie, wesoło powiedziała Nastia. Jak leci memu ukochanemu matematykowi i takim słodkim dzieciom? Zapytała. Dobrze, Andrzej i dzieci odpowiedzieli chórem, tęsknię za mamą, westchnęła Olga. Moja ślicznotko, mama cię kocha, patrzy na ciebie z góry każdego dnia. Andrzej całkowicie wykreślił Maszę z życia dzieci i sprawił, że nigdy go nie znajdzie, nawet po 10 latach. Dzieci, chcecie jagód? Przyniosłam całe pudełko. Nastia znów przywróciła wesołą i szczęśliwą atmosferę. Tak. Olga i Anton z radością zaczęli jeść jagody i budować zamek z piasku. Andrzej usiadł na piasku, czule objął Nastię i spojrzał na beznadziejne, gorące słońce.